Mocek na szybko. No, zapomniałem, dzień dobry. To Mocek na szybko pokazujący świętego Wojciecha. To jest święty Wojciech, który ma tutaj opłatek i chce tymi wojownikami im dać opłatki, które powinny być w tej skrzyni, ale ich nie ma. Ktoś je podkradł. Były. Ktoś zamienił na czapkę tego Wojciecha, no. Jak można. <laughs> To pewnie oni. Ci, którzy go słuchają, to oni mają w planach, widzicie te bronie? Mają w planach po prostu go zabić. Mają wyciągnąć te bronie i po prostu go zabić i no. Im się w ogóle nie podoba, co oni mówią, więc wyciągają te bronie i no. Zaraz wam powiem, jak zrobiłem te nowe figurki. To jest Nia z Lego Ninjago. Twarzyczka jest z Lego bodajże Faraon's Quest. Czapeczka jest złodzieja z Lego City. Teraz chyba już nie znajdziesz, bo potem kupię wszystkie inne. To jest z Lego City też. Więc jak chcecie, to róbcie. To hełm to jest z Lego albo Ninjago, albo to jest pierwszy nadrukowany element z Lego Castle Ninja. To jest brudka, to jest z Lego City, wystraszonego złodzieja. To jest bodajże z Lego Castle, tych złych rabusiów. Nie wiem, czy dobrze słuchałem historię Lego Castle, ale no może to jest to, a czarne spodenki to można w starszych zestawach bardziej zobaczyć, więc jak chcecie czarne spodenki, to trudno. W nowszych to będą nadruki. To nie ma nadruków. No to oni atakują i za chwilę się Mocek z wypływania tego. Do widzenia.